Witajcie kochani na moim kanale Nieznana Ścieżka. Ja mam na imię Katarzyna i przychodzę dzisiaj do zodiakalnych koziorożców z prognozą na czerwiec. Moją intencją jest dostarczyć informacje, które będą pomocne w ciągu miesiąca czerwca, które pomogą Wam podjąć decyzję i mam nadzieję, że przyjdą do nas takie informacje, które będziecie mogli wykorzystać. Kochani, odczyt jest ogólny, także bierzcie to, co z Wami rezonuje. No, zaczynamy z wysokiego C, pięknie, karta Słońca, najlepsza karta w tarocie. O wow, koło fortuny, drogie koziorożce. Aż mam ciarki. Dziewiątka mieczy i cesarzowa. Wow. No nie wiem, od czego zacząć, bo mam takie poczucie, że ten miesiąc czerwiec to będzie dla Was, drogie koziorożce, pamiętny miesiąc w dwa tysiące dwudziestym piątym, w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Drogie koziorożce, jeżeli jesteście w sytuacji, że teraz się martwicie o jakiś element Waszego życia, czy martwicie się o ścieżkę zawodową, czy martwicie się o na przykład nową pracę, martwicie się o zdrowie, być może martwicie się, co będzie z Waszym związkiem. Kochani, podaję tutaj dużo przykładów, ponieważ czytanie jest generalne i mam takie poczucie, że część z Was jest w takiej bardzo ciężkiej energii, ale to, kochani, będzie się kończyć w czerwcu, bo przychodzi zmiana kierunku, na którą czekacie. Po dziewiątce mamy w sposób naturalny dziesiątkę. I koło fortuny jest to piękna karta wprowadzenia ruchu, wprowadzenia zmiany, pozytywnych bardzo często wydarzeń, więc to, co jest ważne tutaj i to, co słyszę dla Was i powtórzę to, co słyszę, to ym, kochane koziorożce, jesteście proszeni o to, żeby zatrzymać ten kołowrót w Waszej głowie, ten natłok myśli, który nie pozwala Wam spać w nocy. Jest coś takiego jak momentum i nasze działania nabierają pędu, prędkości, nasze myśli y, nabierają prędkości i bardzo często nie wiemy, jak z tego wszystkiego wyjść. A energia podąża za naszą uwagą, czyli tam, gdzie dajemy tej uwagi bardzo dużo, jeżeli dajemy jej zmartwieniom, bo coś się dzieje, na przykład, nie wiem, straciliśmy pracę albo bardzo się martwimy, bo do tej pracy nie chcemy chodzić, To myślimy, im więcej myślimy o tych problemach, tym one rosną, rosną w siłę. I teraz medytacja jest pięknym sposobem, żeby wyciszyć ten, te myśli. Mogą to być, słuchajcie, spacery, może to być aktywność fizyczna, wszystko to, co sprowadzi Waszą uwagę z głowy do ciała, do Waszego oddechu. Tutaj słyszę, żeby, żebyście, drogie koziorożce, poświęciły czas na to, aby sprowadzić uwagę do ciała, wyjść ze swojej głowy poprzez różnego rodzaju praktyki, cokolwiek Wam pasuje, medytacja, modlitwa, spacery, wysiłek fizyczny, co tam lubicie i co tam chcecie. Może to być wyjście do przyjaciół, może to być impreza, natomiast to jest ważne, bo jak wyciszycie tą negatywną energię, to w końcu będzie miejsce i będzie możliwość na to, żeby to koło, koło fortuny się włączyło dla Was. Bo to jest wydarzenie też z zewnątrz, ale to jest coś na zasadzie manifestacji, czyli musi pojawić się ta przestrzeń w Waszych myślach, w Waszym stanie umysłu, w Waszych emocjach, żeby los mógł się dosłownie dla Was odwrócić. A czeka Was nie dużo, ale bardzo dużo dobrego. Mamy kartę cesarzowej, kartę obfitości, kartę płodności, kartę takiej kobiecej energii. Jeżeli ktoś chce powiększyć rodzinę i starał się dość długo, to nie wychodziło. Tutaj jest piękny komunikat, że to się w końcu uda. Mam też takie poczucie, że wraz z kołem fortuny zaświeci dla Was słońce i to będzie takie piękne, piękna zmiana w Waszym życiu. Zmiana taka nieoczekiwana, zwłaszcza dla tych osób, które pozostają w trudnej sytuacji. Będzie ta zmiana nieoczekiwana, ale ona będzie taka naprawdę konkretna. Karta Słońca reprezentuje też, słuchajcie, jasność myślenia, jasność widzenia pewnych spraw. Być może część z Was skonfrontuje się z rzeczywistością i zacznie widzieć rzeczy takimi, jakimi one są. Wbrew pozorom karcie Słońca jest też blisko do karty wieży, bo, bo karta Słońca potrafi być tak jasnym światłem rzuconym na pewien obszar naszego życia, że my widzimy jasno i mamy takie momenty też olśnienia, przełomów. Mogą one być pod wpływem wydarzeń zewnętrznych, mogą być pod wpływem takiej realizacji, która do nas po prostu przychodzi.
Zobaczmy, mamy rycerza kielichów, czyli osoby, które czekają na miłość, czekają na pojawienie się osoby w życiu. Jest tutaj bardzo duża możliwość, bardzo duży potencjał na pojawienie się romantycznej miłości w Waszym życiu. Rycerz kielichów zwiastuje właśnie nową miłość i rycerz kielichów to jest też taki sygnał, żeby podążać za sercem. Um, natomiast trzeba tutaj uważać na to, żeby nie idealizować za bardzo partnera. Mamy tutaj szóstkę kielichów. Za każdym razem, jak ta szóstka kielichów pojawia mi się właśnie w obecności karty świadczącej o nowej miłości, każe mi to myśleć, że część osób będzie przeżywać powrót osoby z przeszłości. To nie musi być typowo ex, ale to, czyli były, była, ale to może być, słuchajcie, osoba, którą znaliście jako dziecko na przykład. Mieliście przyjaciółkę, przyjaciela z boiska dosłownie, albo znaliście tą osobę ze szkoły i ta osoba może również wrócić do waszego życia i może to być historia miłosna, ale może to być nie tylko, natomiast kochani, no ja myślę, że tu jest historia miłosna na pewno i to duża, bo obok cesarza pojawił się, pojawiła, obok cesarzowej pojawił się cesarz. Czyli to są takie y, odpowiedniki takiej pięknej żeńskiej i męskiej energii. Jak ja widzę takie pary, czy dworskie, czy właśnie cesarza i cesarzową, to widzę ogromny potencjał w osobie, o której myślicie. I ta osoba może przyjść do waszego życia, a mogą dzięki różnym zbiegom okoliczności mogą wydarzyć się sytuacje, że wy na osoby, które już kiedyś pojawiły się w waszym życiu, popatrzycie inaczej. Tu jest temat rodziny, tu jest temat głębokiej miłości, tu jest temat partnerstwa przez duże P. To są osoby, które są, ym, można powiedzieć, odpowiednikiem żeńskiej i męskiej energii i są w takiej samej sile. Ja nie powiem, że to są dwie połówki, bo ja uważam, że każdy człowiek jest pełny i nie potrzebuje do szczęścia swojej połówki, ale y, życie z drugim człowiekiem nas ubogaca. Natomiast, kochani, moje przekonanie jest takie, że no nie każdy tego związku chce w życiu. Owszem, wiele osób o tym marzy, ale nie wszyscy chcą rodziny, nie wszyscy się decydują na założenie właśnie rodziny, budowę domu i to też trzeba, słuchajcie, uszanować, że każdy z nas ma inny pomysł na życie. Natomiast tutaj widzę to bardzo silnie, miłość i to taką miłość, partnerstwo. Może to być też partnerstwo biznesowe, jeżeli poszukujecie osoby do y, biznesu.
No nie, dwójka kielichów, sto procent. To e, e, piękna miłość. Piękna miłość, drogie koziorożce, do Was idzie i kończy się okres samotności, trudności. Idą zmiany, idą piękne zmiany do Was. I ta miłość spowoduje, że Wy dostaniecie powera do działania, dostaniecie siły, dostaniecie motywacji. No, słońce dla Was zaświeci, niewątpliwie, drogie koziorożce, pięknie. A jeżeli jesteście już w związku, to będzie ten związek wyniesiony na inny poziom i będziecie myśleć o rodzinie, być może nawet o powiększeniu rodziny. Mamy tutaj siódemkę denarów. Siódemka denarów to jest taka karta, gdzie ja patrzę na to, co osiągnęłam, patrzę na to, co już mam i zastanawiam się, czy mój wysiłek, który wkładam w bieżące sprawy, jest tego warty. To jest też karta czekania na rezultaty, na plony, które już zasialiśmy. Mam takie poczucie, że część z Was, drogie koziorożce, w czerwcu będzie robić taką analizę, co mi wyszło, co mi nie wyszło. Może to też dotyczyć tego, że szósty miesiąc to już jest tak bliżej połowy roku, więc patrzymy na te nasze plany. Nie wiem, dlaczego muszę mówić teraz o planach na ten rok, ale mam takie poczucie, że część z Was zrobiło plany i teraz jest ten motyw, moment, przepraszam, ewaluacji tych planów. Mamy rycerza mieczy. Rycerz mieczy mówi do Ciebie: nie spiesz się. Nie spiesz się i on jest taki właśnie bardzo szybki. On jest ambitny, on jest, jakby to powiedzieć, no taki dość impulsywny, szybki w działaniu. Wydaje mi się, że w czerwcu kierujcie się jednak takim spokojnym, wyważonym myśleniem, planowaniem, działaniem, bo jeżeli staniecie w sytuacji, że wiele rzeczy Was zaskoczy, przyjdzie ten moment koła fortuny i Wy poczujecie emocje z tym idące, to możecie decydować się na szalone nawet y, kroki. Spokojnie, weźcie oddech, nic Wam nie ucieknie. Y, Jak kocha, to poczeka. I mam jeszcze kartę maga i tu jest piękna reprezentacja magini. <laughs> Kobieta, która jak mag potrafi w kuchni wyczarować potrawę, właściwie pusto w lodówce, a jednak są kobiety, które są w stanie ugotować z tego pyszny posiłek. I to jest kwintesencja maga. On ma wszystkie cztery kolory tarota do dyspo- dyspozycji i potrafi manifestować bezbłędnie rzeczywistość. Widzę ogromny potencjał, widzę ogromny potencjał do zmiany waszego życia, do wprowadzenia miłości, stabilności w czerwcu. No i część z Was będzie, mówię, analizować to, co już się udało osiągnąć w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. I myślę, że będziecie jeszcze robić takie plany, gdzie idziecie, gdzie chcecie dojść.
Dobrze, bierzemy teraz karty księżycowe, moją talię kart i liście herbaty. A Wy, kochani, dajcie mi znać, jak to przesłanie z Wami rezonuje, w jakim punkcie życia jesteście, co się ciekawego u Was dzieje. Rozważcie też subskrypcję, oprócz, oj, tu powypadały karty, ale może ją zostawmy. Yy, rozważcie subskrypcję, bo oprócz znaków zodiaku mamy też jeszcze odcinki o numerologii, więc te przesłania się uzupełniają. Mamy pełnię księżyca w raku. Problem osobisty znajduje rozwiązanie. Problem osobisty znajduje rozwiązanie. Co ciekawe, to w mm, miesiąc czerwiec to już zahacza nam o znak raka, więc myślę, że y, to może być wskazówka, że to rozwiązanie problemu osobistego to będzie właśnie po dwudziestego czerwca, tak? Bo dwudziestego czerwca, dwudziestego, dobrze mówię, poprawcie mnie, jeżeli źle mówię, kończymy bliźnięta i y, przechodzimy do znaku raka. Więc kochani, jeżeli się faktycznie martwiliście o te kwestie takie osobiste, to naprawdę dla Was mam tutaj, drogie raki, bardzo dobrą wiadomość. Zobaczmy, co z nieznanej ścieżki. Co dla Was, kochani, tutaj. To jest moja talia kart. Zobaczmy. No, nie mówiłam, nowa miłość. Jakby było mało, dwójka kielichów. Jakby było mało, rycerz kielichów. Para, cesarz, cesarzowa, też z mojej talii kart nowa miłość. Otwórzcie serca, drogie koziorożce, na taką nową, świeżą energię miłości i to może być związek, to może być nowa pasja, to może być szereg pięknych rzeczy, natomiast ten miesiąc dla Was, drogie koziorożce, pokazuje mi się tutaj naprawdę pięknie. Liście herbaty. Ja mam około dwustu tych liści i to są bardzo specyficzne wiadomości, bardzo konkretne, ale potem w komentarzach wiem, że one miały dla kogoś znaczenie i miały do, do kogoś trafić. Także wytrzymajcie jeszcze chwileczkę, zobaczmy, co z takich specyficznych informacji tu jeszcze chce się pokazać. Może ta.
Kochani, będziecie mieć przed sobą na pewno y, jakąś przeszkodę do pokonania wraz ze wzgórzami i z kangurem. I y, to nie jest duża przeszkoda. Ja myślę, że to jest cały czas dla kogoś wyjście z, z tych zmartwień, z tych lęków, ze stanów depresyjnych. Myślę, że jest to do przejścia, o tak bym powiedziała. I y, ten taki niespokojny czas, zwłaszcza ten emocjonalny dla Was czas, wymaga po prostu planowania. Czyli zamiast siedzieć i martwić się, to siądźcie z kartką papieru i zaplanujcie, co możecie zrobić. Nawet jeżeli to jest pójdę na spacer, spotkam się z kimś na kawę, teraz pogoda, no ta akurat końcówka maja to tak nam dała popalić troszeczkę z tą pogodą, ale robi się coraz lepiej, coraz cieplej, można nawet sobie wyjść yy, z czymś dobrym do picia na ławkę w parku, gdziekolwiek i zrobić coś, żeby, tak jak mówię, wyciągnąć się z tej głowy i przenieść uwagę do ciała i do tego, co się dzieje tu i teraz. I też specyficzna informacja dla kogoś, że będziecie mieć do czynienia z młodszą kobietą. To może być relacja, to mogą być sprawy do załatwienia, ale w tym miesiącu, w czerwcu może się pojawić kobieta, która będzie dla Was ważna. Nie musi to być związek, nie musi to być relacja. To może być młodszy członek rodziny też. Kochani, dajcie znać, jak to przesłanie rezonuje. Rozważcie subskrypcję. Zapraszam po więcej i jak zawsze do zobaczenia.